Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Studia nauczycielskie.
O czym są te studia?
Studia nauczycielskie to specjalności i kierunki przygotowujące do pracy w zawodzie nauczyciela i dające kwalifikacje wydawane przez MEN. Przygotowują do nauczania określonych przedmiotów szkolnych, dają wiedzę do pracy dydaktycznej, wychowawczej i opiekuńczej w szkole.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia.pl. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą komunikatywność, poczucie misji, wytrwałość, wrażliwość, dobre relacje międzyludzkie, życzliwość.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak tworzenie programów edukacyjnych, pisanie scenariuszy i konspektów lekcji, realizowanie zajęć dydaktycznych, tworzenie dokumentacji dydaktycznej, przekazywanie i sprawdzanie wiedzy oraz umiejętności.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak dydaktyka, metody aktywizacyjne, gry i zabawy, teoria edukacji, prawne podstawy szkolnictwa.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Wybrane aspekty oddziaływania reklamy telewizyjnej na dzieci, skuteczność terapeutyczna bajki, eurosieroctwo w Polsce, dydaktyka medialna w piśmiennictwie polskich pedagogów XXI wieku.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają wykonywanie zawodu nauczyciela przedmiotowego, pracę jako wychowawca klasy, zatrudnienie w prywatnych szkołach oraz centrach edukacyjnych, pracę w kuratoriach oświaty, zatrudnienie w instytucjach samorządu terytorialnego.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca.studia.pl.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał StudiaPL i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.